Widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ze względu na to, że w końcu przyszła do mnie klawiatura ziemniaka. Moja już jest zdezelowana bardzo mocno, ta stara stilówka. Znaczy ona jest do umycia, do wyczyszczenia i może będzie działać. Stara dostanie. Nadszedł czas, na sam początek streama muszę to zrobić, bo będziemy zaraz testować. Na sam początek, moi drodzy, mam przygotowany tu takowy karton. Karton otworzony od góry, bo nie mogę się doczekać, ale zobaczyłem, że coś jest na górze, mówię, dobra, jest przykryta, nie kliknę nawet, zrobię to na streamie. Dark Project Joined Dark Side. We have cookies. Wsyłam linka do klawki. Najpierw zaczniemy od tych rzeczy pobocznych. Czy to jest plecaczek na klawiaturkę? Tu jest jakiś taki pierdolnik. Aha, i to jest główny plecak. To jest zwykły plecaczek taki, ale spoko. Fajnego materiałku. Proszę bardzo. Plecak dostałem. Dark Project, let's go. Także mam plecaczek. Tu coś jeszcze po bokach jest poupychane, więc sobie to zobaczymy. Koszuleczka, na jak? Wait a sec. Ej, kurwa, nawet fajna. Plecaczek, plecaczek. Ciekawe, czy ja wejdę gruba z to. SK? Oj chuj, będzie ciężko, ale będę miał tą predyspozycję do tego, żebyś ten... Ej, zajebista! Totalnie zajebista koszulka. Wiecie, co jest najfajniejsze w tym, że ona nie wygląda, jakby to była jakaś koszulka właśnie gamingowa czy coś takiego. Po prostu fajna koszulka, z bardzo fajnego materiału swoją drogą. Bo ja teraz jestem za gruby, się w SK nie zmieszczę, więc pozwólcie, że nie będę jej zakładał. <laughs> To jest SK, no chyba, że to jest coś jeszcze... Nie, no to jest SK. Stary SK to ja nosiłem 2 lata temu. <laughs> Ale dobra, no mam ten. Będę miał po co chudnąć, ale zajebista, w sensie jeżeli się w nią zmieszczę, to będę ją nosił po prostu. Giga fajna koszulka. The Dark Project. Dobra, coś tu mamy jeszcze po lewej stronie. What's that? Krotonit, dziękuję serdecznie za trzeci miesiąc. Czopka! Czapeczka. O kurwa, jaka bawełna gruba. Z ciasteczkiem, we have cookies, join the dark side. Rozjebę trochę fryzurę. <laughs> Tak to się nosi? Kurwa, powiem wam, że ja w czapce ostatni raz byłem, jak był COVID. Wyglądam jak menel. <laughs> Daj 2 złote, królu, proszę. Królu, daj 2 złote. Ja pierdolę. <laughs> Jaki kurwa żul. A teraz to, co najlepsze. <laughs> Żeby tego nie upuścić, kurwa, będzie lipa. Uwaga. Tam w waszą stronę tak zrobię, tylko żeby nie wypadło. Mam nadzieję, że nie wypadnie. Opa. O! Ty, ale tak profesjonalistycznie zabudowana tutaj. Proszę bardzo. Dark Project. Co tu mamy napisane? In collaboration with Ziemniak and Grzegorz Rycko, ZG Fusion, ZGF. Wita nas takie coś. Przywitanko. Ściągamy górną osłonkę. Ej, ale zajebiście jest osłonięta, w sensie, żeby się tu nic nie wgryzło ani nic, w sensie, żeby nic nie upadło na to. Zabezpieczona zajebiście klawiaturka. Pasuje to dla mnie. Pyk. O kurwa.
Nie mogę się doczekać. Dawno tak na coś nie czekałem, powiem. A poczekajcie, najpierw to sobie ją wyciągnę po prostu. Tak o. Ale ciężko jest w chuj, ja pierdolę! Jaki klocek! W chuj ciężka, patrzcie. Jaka zajebista klawiaturka. Ale dziwne uczucie. Ty, w życiu takiej klawki w rękach nie miałem. W sensie chodzi jak taka cichutka maszyna do pisania. Bardzo, bardzo taka, wow, ale zajebista. W sensie ciężko jest opisać coś takiego. Ja zawsze pracowałem na takich najzwyklejszych mechanikach, ale jaka jest cichutka. Nie wiem, czy łapię w ogóle. Spotify'a może najpierw wyłączę, co? Zapasowe switche są! Ej, zajebiste! W sensie, gdyby się coś tam zepsuło, to możesz sobie wymienić, jeśli dobrze rozumiem. Jest cała... What the fuck? Cała guma jest do wymiany, zapasowa. Nawet, kurwa, czy co to jest, Mateusz? O, to jest całe wyciszenie, to o to chodzi? Masz zapasowe elementy i to tak w chuj. Ja się nie znam totalnie na klawach. Inny rodzaj wypełnienia, okej. I cała płytka widzę tutaj na dole. Kurwa, może będzie nawet czas się tym pobawić. Zmiany, żeby to nic mi nie spadło. Czekajcie. Boże, ile części, ja pierdolę. W sensie ja jestem przyzwyczajony do tego, jak odpakowujesz jakąś klawiaturę. Proszę bardzo, wszystko. Nie chcę tego wyjmować z foliki, żeby to się nie ubrudziło tam, nie wiecie. Ale dużo części dodatkowych. Giga. Kabelki zostawiam. Pamiętajcie, że macie, jeżeli chcecie, macie link na czacie oczywiście do klawiatury. Więc sobie możecie tam kliknąć. Ja zaraz też kliknę, bo będziemy musieli patrzeć, co tam jest w środku dokładnie. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o jakieś klawiaturki, to jestem raczej nubkiem, nie? Więc sam będę musiał się trochę doedukować. Pomijając fakt, że do samego praktycznie końca nie wiedziałem, co to za klawiatura będzie, bo chłopaki mi taki prezent bardziej zrobili. Się nic nie zepsuło. Kurwa, wiecie, co jest najgorsze? Że to jest kolejne piękne opakowanie, które będę chciał sobie zostawić, będzie leżało przez całe życie. Dobra, odkładam to, ale są części w środku. Ale Jezus! Ja mam setkę. Ty no, są porównywalne, nawet ta jest trochę cięższa. A to jest TKL-ka, nie? Czyli nie ma numerycznej klawiatury. Szczerze, trochę będę musiał się do tego przyzwyczaić, bo jestem przyzwyczajony do tego, że jest numeryczna. Ale pierwszy raz w życiu tak zrobioną klawiaturę widzę. W sensie tak porządnie. I to nie mówię dlatego, że ziomo zrobił, tylko dlatego, że pierwszy raz mam coś takiego w łapie. Giga fajnie. Ej, ja pierdolę, ale się jaram. W sensie, serio się jaram, że mam klawiaturę nową, już tak... <clears throat> Ten mój styl, mówię, już jest tak zdezerowany, widzowie, alt tu nie działa. Stara ostatnio była, przez przypadek mi wylała tego sok na klawiaturę z boku, ja mówię, ja pierdolę, tragedia. I nagle ziemniak przychodzi z Mati i mówi, pato. A, i tutaj mamy klasycznie kabelek. Tylko fajnie, że to nie jest plastikowy zwykły kabel, tylko jest rzeczywiście w oplocie.
Więc mniejsza szansa, że się zepsuje. Kabelek sobie wyjmij, taki ładny coilowy jest. Tak jest, no właśnie. Też fajnie, że jest coil. Ogólnie jestem fanem coilowanych, a tym bardziej w oplocie. Ze względu na to, że nie, kable ci się tak nie plączą, nie? No ja to mam, kabel management to u mnie nie istnieje, kurwa. To jest słowo wymyślone przez Majów, tak jak ten kalendarz. Więc dla mnie idealnie, że jest coilowany. Dobra, pyk, podłączymy sobie ją. Stara idzie w odstawkę w takim razie. Nie, no ale jest giga różnica versus ta moja stara klawiatura, gdzie tamta też jest naprawdę bardzo fajna, nie? Jo pierdolę! Ej, bałem się, że będzie mi biały kolor klawiatury nie pasował totalnie. <clears throat> Ale śmiesznie to wygląda. Tak wygląda podłączona klawiaturka. Jakie to jest ciężkie, zajebiście. Ale będzie mi się ciężko przyzwyczaić na początku, w sensie nie czuję, że klikam klawisze, bez kapy. Plus ona jest tak dziwnie pochylona jakby, inaczej. Nie będę umiał trafić w klawisze, przysięgam. Test szybkości. Jest taki dom na Boże! Wzgórzu... Oj. Czemu mi spacja? Aha, przecinek. Daleko stąd. Ja piszę jak debil też, widzowie, więc... Co w nocy mi się... Kurwa. Powiem wam, że jest taki strasznie inny feeling. Nie mówię, że dziwny, zły. Jest całkiem inny feeling pisania na takiej klawce, a na klawce, którą miałem wcześniej. Na takim, no zwykłym mechaniku, najzwyklejszym. Czekajcie, ja muszę zobaczyć, co ta klawa ma w sobie. Ale przez to, że nie masz bramki szumów, słuchajcie, jak ona cudownie brzmi. Nie no, jest serio, jest grubo. Bardzo jestem zadowolony, tylko będę musiał się przyzwyczaić do niej, jak jej używać. Ale to jest, wiecie, kupujecie sobie nową zabawkę, powiedzmy, czy tam dostajecie, tak jak ja w tym wypadku, i macie ten początek, że ona jest taka coś innego, nie? Nigdy czegoś takiego nie mieliście, nie? Wciśnij mocniej przycisk, jak leży ci na biurku. Kurwa. Serio, będę się bał tego, co ciężko, będziemy się przyzwyczaić do tego. To jest przez to, że ona jest tam olejowana czy coś takiego, nie? Materiał odpowiedni, wsparcie hotswap, czyli tej zmiany sobie ewentualnie klawiszy, tak? Przełączniki G3MS Moonstone. Autorskie Moonstone to mechaniczne przełączniki dla perfekcjonalistów oferujące niezrównaną płynność i responsywność. Ta udoskonalona po miesiącu analizy testów odświeżona wersja już mocno dopracowanej konstrukcji Sapphire, przenosząca rozgrywkę na wyższy poziom. A jestem ciekawy, czy jak sobie leciutko nacisnę... Nie no, leciutko też wchodzi. Do czego nie będzie mi się ciężko przyzwyczaić? Bo przez to, że te klawisze chodzą tak płynnie, to masz wrażenie, jakbyś ich nie dociskał do końca. A wystarczy leciutko je dotknąć i to wchodzi. Zobacz, jak całość się w środku ugina. Mogę ją otworzyć jakoś? O to chodzi? Nie wiem, co ty mówisz do mnie. Piotrek, ja takich rzeczy się boję, zresztą wiesz. Ja to się boję od razu, że coś zepsuję. Ja to nie chcę tego otwierać, bo ja to rozpierdolę. Przyciśnij mocniej parę klawiszy naraz. A, dobra, już widzę. Okej, że cała klawiatura się rusza, patrzcie, o to chodzi. Że tak siada, nie będzie tego widać chyba na kamerze, pokażę wam na calaku.
No nadal, ciężko jest to w górze pokazać. A że się tak cała konstrukcja ugina, o to ci chodzi, tak? Okej, dobra, czaję, o co chodzi. Tak jakbyście trochę... Kojarzycie, jak wchodzicie na przykład do wagonika w Luna Parku? Tak naciśnięcie z jednej strony, to cała konstrukcja robi po prostu taki przechył w daną stronę. Autorski profil keycapów, doskonałe brzmienie. To z tym brzmieniem to jest tak zajebiste. Powiem wam, że mi to tak irytuje, jak jest głośna klawiatura, że to jest kosmos. A to jest zajebista. Jest cichutka. <clears throat> Ale rzeczywiście ciężarowo to też dobrze, bo w ogóle wam się nie będzie ruszać. Nie ma szansy, żeby ta klawiatura się ruszyła, tego już jestem pewien. Mam cały czas wrażenie, jakbym nie wciskał klawisza. Przez to, że ona jest taka cichutka i ma taką amortyzację i to wszystko, masz wrażenie, jakbyś nie wciskał klawisza. Wiesz, że jestem przyzwyczajony właśnie takiej ciężkiej, znaczy do takiej topornej, głośnej klawiatury. Giga fajna. No i 400, to nie jest duża cena jak za taką klawkę. Pomijając fakt, że też macie tam, widziałem inne te klawiatury. Mnie kusiło już na samym początku, jak już to patrzyliśmy, jak Mati pokazywał, jak ona brzmi, to ja mówię, kurde, bo jest jeszcze tam jeden model chyba za 300, czy nawet trochę mniej. Jeszcze ci wytłumaczę, co jest w zestawie. Plate jest oryginalnie zamontowany z polikarbonu z flexem. Flex jest na PCB, ok. 250 onion nice, no właśnie. Dobry jest feeling z pisania. W sensie, nie mogę ci powiedzieć, czy dobry, czy niedobry, bo nie jestem do niego przyzwyczajony. Jest całkiem inny. Jest totalnie inny. A może ja tylko chcesz wymienić sobie plate na sztywniejszy z aluminium? Wiesz co? Nie chcę. Chcę się przyzwyczaić do tego. No ale to jest kwestia po prostu, no mówię, przyzwyczajenia. Myślę, że 2 dni już będę przyzwyczajony do tej klawiatury. Jara mnie to, że to jest całkiem inne podejście do klawiatury niż ja zawsze miałem, nie? Bo dla mnie zawsze klawiatura to była klawiatura, po prostu. Piszesz, koniec. A tu jest całkiem inny feeling z tego pisania i wszystkiego. To jest giga spoko. No mówię, jedyny dla mnie problem to będzie przyzwyczajenie się, że to jest TKL-ka, nie? Ale to kwestia czasu. Dodatkowo oryginalne wyciszenie, które nadaje pianka z poliuretanu, możesz podmienić na arkusze silikonowe z zestawu. Okej. Będę musiał sobie zajrzeć tam do środka. Teraz nie będę tego robił, bo nawet nie będziemy mieli czasu za dużo. Jaram się. Nie, serio się jaram. Już tak odkąd przyszła paczka. Wczoraj nie odpalałem streama, ale od wczoraj tak chodzę obok tej paczki i ją tylko tak tykałem palcem, żeby tylko ją otworzyć. Nie no, giga się jaram. Dziękuję chłopaki serdecznie za podesłanie. Jeszcze raz wam przypominam, widzowie, że jakbyście chcieli sobie zobaczyć tą klawkę, którą mamy, macie komentarz podpięty aktualnie do sklepu, także polecam sobie zajrzeć. Tam będziecie ogólnie mieli z Dark Projectu całą serię produktów, więc możecie sobie obczaić. Stabilizatory są smarowane. Wyciągnij sobie spację. Zrobiliśmy najcichszą spację. Kurwa, boję się, że ją zepsuję. W sensie, jest to jakiś ten?
Pipsztok do wyciągania? Powinien być, nie? Czy ją po prostu paluchami wyciągnąć? O, tu mamy zapasową spację. W ogóle, są zapasowe keje. Zajebiście. Masz narzędzie w zestawie do wyciągania keycapów. No właśnie, tego nie widzę tutaj. Co tu mamy zapasowego? Start i escape. Aha, dobra, czyli to są te... Start jest zamiast czego? Zamiast shifta? Chyba zamiast shifta, nie? Ja nigdy nie korzystałem z tego narzędzia. Też się boję, że rozjebę coś. Jestem takim... O! Wyszła. O LOL! Patrzcie na to. Są pianki, które wygłuszają całą spację, nie? Matko. Nie, no giga się jaram tą klawką. Żeby ją dobrze założyć. I nic nie zepsuć. Dobra, mam to. Działa, działa! Dobra. Dziękuję chłopaki jeszcze raz serdecznie. Jeszcze raz przypominam o linku przypiętym. Idziemy testować w Rainbow Sixie giereczkę, znaczy tą klawiaturę.